Dzień dobry widzowie. Krasnal Wojtek wita się z wami w kolejnym odcinku. Dosyć nietypowym odcinku. To jest ciekawa premiera, coś dla miłośników japońskich samochodów, ponieważ dzisiaj będziemy uwalniali no, bardzo ciekawe znalezisko, które udało mi się znaleźć w Japonii i dzisiaj do mnie dotarło. Zestaw dwunastu samochodów, jeszcze był w fabrycznie zapakowanym kartonie, wyprodukowane przez firmę Konami. U nas ta firma raczej będzie kojarzyła się z grami komputerowymi, a robili bardzo fajne modele samochodów, choćby w skali jeden do sześćdziesięciu czterech, tak jak te tutaj dwie Toyoty Sports osiemset. Tu jest lista tego, co jest w zestawie. Isuzu Bellett tysiąc sześćset G T R, Toyota Sports S osiemset, te które widzimy, Toyota Corolla Levin, Nissan Fairlady Z czterysta trzydzieści dwa, Honda Civic tysiąc dwieście R S i Mazda Familia Rotary Coupe. Zestaw jest bardzo ciekawy, ponieważ już na yy, Toyotach możemy zauważyć, że składał się będzie z dwóch identycznych samochodów w dwóch wersjach kolorowych. Zdejmiemy Toyotki. Karton wygląda, są zapakowane w blistrach samochody. Jest krótka informacja, jakie wersje kolorystyczne tych samochodów będą. No ale przejdźmy do kolejnych samochody. W takim kartonowym regaliku, szufladce są przechowywane w takich pudełkach. To jest seria druga. No tu też możemy zobaczyć, jakie samochody są. Powtórka z dużego kartonu. A indywidualnie samochody są już przechowywane dalej w takich oto blistrach. No i tu mamy Mazdę Familia Rotary Coupe. Rotary, czyli silnik Wankla. O, tutaj się nam zrobiło w barwach narodowych biało-czerwone. Ale wypakujmy je.
No i tutaj mamy czerwoną wolną i zaraz będziemy mieć białą wolną. No dosyć solidnie są zapakowane. A może przedstawimy z bliska samochodziki. Mazda Familia Rotary Coupe z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Samochody są dosyć szczegółowe. No, jedynym minusem jest to, że raczej nie zobaczymy tutaj lusterek. Chociaż akurat przy tych rocznikach nie jest to taki wielki problem, ponieważ bardzo często nie było ich. No, była opcja. Mamy plastikowe inserty jako światło, mamy tablicę rejestracyjną, na której nic nie ma. Mamy namalowane bobniki kierunkowskazów. Z tyłu jest podobnie bogato. No, są oznaczenia samochodu, są zazwyczaj logo samochodu, światła to inserty, koła mają gumowe opony oraz yy, obręcze takie, jakie były oferowane w danym samochodzie. W środku, może zobaczymy tutaj, chociaż troszeczkę słabo to widać. Jak na takiego malucha w skali jeden do sześćdziesięciu czterech, no wnętrze jest dosyć bogate. Jest nawet wielokolorowe. Możemy zobaczyć coś, co ma być drewnianą kierownicą i siodła garażu. Wyjmujemy kolejne. Tym razem będzie to Isuzu Bellett z potężnym silnikiem tysiąc sześćset G T R. No, muszę przyznać, że samochód wygląda bardzo fajnie. Zobaczymy, w jakim kolorze jest drugi samochód zestawu. O, jeszcze ciekawiej. Niebieski z czarnym i pomarańczowy z czarnym. No to zacznijmy od tego, który był drugi.
No to widać, że jest to mniej rodzinne, no chociaż rodzina bez problemu by się tutaj zmieściła, a bardziej sportowe w charakterze. Bardzo interesujący wybór kół. No, z przodu to jest na bogato. Mamy nawet dodatkowe reflektory. Maska zapowiada, że tu musi być coś potężnego pod nią. O, nawet takie drobiazgi jak to tutaj. No, najprawdopodobniej będzie nazwa modelu. Tył przepiękny. No, nie wiem jak wy, ale mi się te stare japońskie samochody podobają. Możemy się zachwycać nowymi, ale stare są po prostu piękne, interesujące, czasami kosmiczne. Rzućmy okiem uzbrojonym w telefon na wersję niebieską. Jak widać, główną różnicą jest po prostu kolor. A może odkręcimy sobie tego, zobaczymy jak wygląda podwozie. No, zaledwie jedna śrubeczka, więc dużo odkręcania nie było. Podwozie jest plastikowe. Nie ma tu zbyt wiele detali. Jest producent, jest nazwa modelu i jest wydech. Przynajmniej sensowna jego imitacja. I kolejne do garażu. A nam zostało jeszcze do otworzenia sześć. Ta para to będą Civiki. O, w bardzo fajnej, ten już mi się podoba, w bardzo fajnej wersji kolorystycznej, czerwonej oraz zielonej. Jest nieźle. No to otwórzmy znowu tego, którego wyjęliśmy jako drugiego, czyli zielonego.
Się gdzieś kawałek sierści mojego psa przyczepił. Ale to jest element wzbogacania filmiku. Wypakujemy od razu też czerwonego. Tym razem czerwony nie był szybszy, był wolniejszy do uwolnienia. No i zacznijmy omawianie na przykładzie tej zielonej. Klasycznie. Akrylowe inserty, tablica rejestracyjna, zderzak z kiełkami, bok bardzo fajnie zrobiony, bardzo fajne felgi. Całkiem fajne te opcje tam mieli. Tył. No bardzo, bardzo dużo detali jak na taką skalę i na tak prosty samochodzik. To były bardzo tanie samochody w Japonii. O, tutaj też widać drewniana kierownica. Nawet obwódki przy szybach są zrobione. Te wszystkie elementy i elemenciki wyposażenia Konami się naprawdę postarało. Nawet takie drobiazgi jak logo z boku. O, no i jeszcze przy takim potężnym silniku tysiąc dwieście spójrzmy na maskę. Mocy przybywaj. Model, patrzę, z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, czyli o rok starszy ode mnie. Lecimy dalej. Toyota Corolla. No tutaj w takim kolorze zielono-wojskowym, a tutaj w kolorze pomarańczowym. A to już tam otworzymy.
Trochę żałuję, że te samochody nie są bardziej popularne u nas oraz że te zestawy są dosyć trudne do zdobycia i zazwyczaj dosyć kosztowne. Miałem szczęście, że udało mi się znaleźć ten naprawdę w bardzo przyzwoitej cenie. Bardziej niż przyzwoita, powiedziałbym wręcz. Samochodziki z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego. Czarne stalowe felgi. Sporo detali z boku. Tutaj mamy naprawdę bardzo, bardzo dużą ilość detali jak na taki samochodzik. O, z przodu nie ma tablicy rejestracyjnej. Jakaś nowość, ale są wkłady akrylowe jako światła. No, mamy nawet kratkę na masce. Z tyłu jest tablica rejestracyjna, jest logo, jest imitacja wydechu. W tym być może będzie lepiej widać. Tak, widać lepiej. Z przodu są bardzo fajnie zrobione kierunkowskazy. No i zostają nam ostatnie dwa modele. To będzie musiał być Nissan Fairlady, czyli ulubieniec wielu. Jeden z najbardziej słynnych japońskich samochodów z tego okresu. Tutaj w kolorze żółtym i w kolorze białym. Rozpoczniemy od żółtego, bo dlaczego nie? Model z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego, czyli w Stanach Zjednoczonych mniej więcej wtedy do legendy zaczynały wchodzić Mustangi, Camaro.
i podobne, a w Japonii mieliśmy taką ślicznotkę. No, nie wiem, czy uda się to zobaczyć, ale bardzo fajnie zrobiony jest grill. To jest taka delikatna jakby siateczka. Ma mnóstwo delikatnych przetłoczeń, ale nie sądzę, żeby dało się to zobaczyć. No tutaj jest tablica rejestracyjna z boku, z przodu. Już mylić przód z bokiem to jest jakieś osiągnięcie. Przekraczamy kolejne kamienie milowe. No, przód dosyć bogaty nawet ma pod zderzakiem kierunkowskazy. Z boku tak jak i w poprzednich bardzo fajnie. Z tyłu bardzo nietypowy podwójny wydech. Światła, inserty, dosyć dużo detali na klapie. Wychodzi na to, że z tej strony jest praktycznie identycznie jak z drugiej. No i drewniana kierownica to jest motyw, który się tutaj widzę często powtarza. No i biały. Jeszcze czarne stalowe felgi, wtedy to był standard. Alusy to jeszcze odległa pie-, pieśń przyszłości w takich samochodach. O, tutaj, tutaj coś widać odnośnie grilla. Troszeczkę lepiej, łatwiej dało się na tym białym to zaobserwować. I to są ostatnie dwa samochodziki z tego zestawu. Ale to nie będzie wszystko w japońskich klimatach, ponieważ dzisiaj z tą przesyłką przyszło znacznie więcej samochodzików. Tu mamy zestaw Daido, zestaw dwudziestu samochodzików w dwóch paczkach po dziesięć do samodzielnego montażu i już na pewno widzę, że tutaj będzie Nissan Bluebird.
Widziałem też kawałek Toyoty i Subaru. I te postaram się uwolnić niedługo. Chociaż po to, aby przedstawić, jak one wyglądają. No niestety, yy, albo stety, w zależności kto co lubi, te samochodziki będą musiały być filmowane w większej ilości odcinków, ponieważ to są samochodziki do samodzielnego montażu. Ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku. Po raz kolejny dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny filmik niedługo.